Zero. One. Let's get started.
Witam, dzisiaj zaprezentuję gruby kontur. Robiąc sobie linię w tą stronę, później dojeżdżamy z drugiej strony. Czyli robiąc tak, dojeżdżamy później do tej linii, szczególnie przy cienkich kreskach, z drugiej strony. I tu już puszczając, ponieważ najeżdżamy już na tą samą linię, czyli jeszcze raz w ten sposób i później muszę sobie przetrzeć, bo już za bardzo linii nie widać. Czyli tak. I później dojeżdżając do tej linii z drugiej strony. Warto sobie właśnie dość często przecierać, aby widzieć dokładnie, gdzie się wbijamy. Teraz robię wypełnienie w środku. Również im bliżej siebie mamy tutaj tą skórę sztuczną, jest łatwiej. O, czasami właśnie ja to nazywam, że tak pluje mi już po dłuższym użyciu cartridge, więc tym bardziej trzeba wtedy wycierać. No i to znaczy, że chyba będę niedługo zmieniał cartridge, ale na pewno warto co jakiś czas, szczególnie używając, tak jak ja, wazeliny, gdzie ta wazelina, wiadomo, również no, wpływa na, na wbijające się igły, więc warto co jakiś czas sobie czyścić, tak jak wcześniej pokazywałem.
w wodzie destylowanej na rantach ręczników. O, i teraz możemy przystąpić dalej do tatuowania. Tak jak mówiłem, w jedną i teraz jedziemy w drugą. Przyjęło się, że do tworzenia linii oraz do konturu najlepsze jest między siedem a osiem woltów. Ja używam ustawienia maszynki siedem woltów. Też warto sobie tak jakby naciągać tą skórkę sztuczną, nawet jak prawdziwą, czyli tak jak mówiłem, robiąc w ten sposób. Później do tej linii dojeżdżamy w drugą stronę. Oczywiście przecierać, żeby widzieć, gdzie się wkuwamy. Akurat ze sztuczną skórą można sobie ją ustawiać, ustawiać dowolnie, ale przyzwyczajenie naciągania skóry, myślę, że taki nawyk przydaje się później przy normalnym tatuowaniu na skórze, gdzie ta skóra, wiadomo, e, sztuczna, leżąc tak na twardym stole, tak nie drga jak prawdziwa. No ale takie drganie właśnie tu na rogach też można sobie imitację jakby prawdziwej skóry zrobić. I o, ta skórka lekko drga. Wtedy tą prawdziwą skórę ludzką naciągamy, żeby mieć dokładniejsze wbicia. W czasie tatuowania wazelina jest używana przed tatuowaniem. Nałożenie cienkiej warstwy na skórę pomaga igle łatwiej przesuwać się po powierzchni skóry, natomiast podczas tatuowania wazelina pomaga utrzymywać skórę nawilżoną, co ułatwia pracę. Ponadto ma działanie natłuszczające i ochronne. Skutecznie e, zapobiega wysuszaniu oraz regeneruje uszkodzony naskórek. Po tatuowaniu wazelina natomiast chroni świeży naskórek przed bakteriami i utrzymuje skórę nawilżoną. Wspomagając proces gojenia, e, pozwoli to na utworzenie wodoszczelnej powłoki, która chroni przed wodą. Polecam Również takie plastry do nakładania po zrobieniu tatuażu na skórę, jak również wszelkiego rodzaju kremy nakładane na świeżo zrobione tatuaże. Chciałbym również pokazać wspomniany cover zdjęty z kostki mojej przyjaciółki, gdzie chciała dodać kolory do niego, lub też będę robił jakąś lekką przeróbkę i cover tego tatuażu. Wspominam o tym w poprzednim odcinku. Moje poprzednie nagrania umieszczę w opisie pod tym filmem, także zapraszam do oglądania moich, zarówno tych, które powstaną, jak i wcześniejszych nagrań, gdzie też pokazuję czyszczenie kartridży przy tatuowaniu. Dziękuję za uwagę, łapka w górę mile widziana, zapraszam do subskrypcji, pozdrawiam.